Druga Księga Królewska, rozdział siedemnasty. W dwunastym roku rządów Achaza króla Judy Ozeasz, syn Eli, został królem Izraela w Samarii i panował przez dziewięć lat. Czynił to, co nie podobało się Panu, ale nie aż tak jak królowie Izraela, którzy byli przed nim. Wyruszył przeciw niemu Salmanassar, król asyryjski, i Ozeasz stał się jego poddanym, płacąc mu daninę. Kiedy jednak król asyryjski wykrył spisek Ozeasza, który nie tylko wysłał posłańców do króla egipskiego So, ale również przestał płacić królowi asyryjskiemu coroczną daninę, schwytał go i zamknął w więzieniu. Król asyryjski najechał wówczas na cały kraj, a gdy dotarł do Samarii, oblegał ją przez trzy lata. W dziewiątym roku rządów Ozeasza król asyryjski zdobył Samarię. Izraelitów zesłał na wygnanie do Asyrii i przesiedlił ich do Halach nad Habor, rzekę Gozanu oraz do miast Medów. Wszystko to stało się dlatego, że Izraelici zgrzeszyli przeciw Panu, swojemu Bogu, który wyprowadził ich z ziemi egipskiej i uwolnił spod władzy faraona, króla Egiptu. Oddawali cześć innym bogom, naśladując zwyczaje narodów, które Pan wypędził przed Izraelitami i obyczaje wprowadzone przez królów izraelskich. Izraelici przypisali Panu Bogu swojemu to, co było nieprawdą, budując sobie wzniesienia kultyczne we wszystkich miejscach zamieszkania, od wieży strażniczej aż do miasta warownego. Na każdym wysokim pagórku, pod każdym zielonym drzewem ustawiali sobie stele i aszery. Na wszystkich wzniesieniach kultycznych składali ofiary z kadzidła, podobnie jak narody, które Pan wygnał przed nimi. Doprowadzili Pana do gniewu, popełniając niegodziwe rzeczy. Służyli bożkom, choć Pan ostrzegał ich, nie czyńcie tego. Pan upominał ciągle Izraela i Judę przez wszystkich swoich proroków i widzących. Zawróćcie z waszych złych dróg, zachowujcie moje przykazania i polecenia zgodnie z prawem, do którego zobowiązałem waszych przodków, a które przekazałem wam przez moje sługi proroków. Lecz oni nie słuchali, buntując się, podobnie jak ich przodkowie, którzy nie uwierzyli w Pana, Boga swojego. Odrzucili Jego polecenia i przymierze, które zawarł z ich przodkami oraz upomnienia, które im dawał. Poszli za nicością i stali się nicością, naśladując narody wokół siebie, co do których ostrzegał ich Pan, żeby nie postępowali jak one.
Lecz oni porzucili wszystkie przykazania Pana Boga swojego i wykonali sobie dwa cielce oraz Aszerę. Oddawali pokłon wszystkim gwiazdom na niebie i służyli Baalowi. Spalali w ofierze swoich synów i córki, uprawiali wróżbiarstwo i czary i zaprzedali się całkowicie, aby czynić to, co nie podobało się Panu, doprowadzając go do gniewu. Pan rozgniewał się bardzo na Izraela i odrzucił go od siebie. Pozostało tylko samo plemię Judy. Ale również Juda nie zachowywał przykazań Pana swojego Boga i postępował według zwyczajów wprowadzonych w Izraelu. Pan więc odrzucił całe potomstwo Izraela. Poniżył ich i wydał ich grabieżcom, aż wreszcie odrzucił ich od siebie. Kiedy bowiem oderwał Izraela od domu Dawida, wybrali sobie na króla Jeroboama, syna Nebata. Jeroboam zaś odwiódł Izraela od służenia Panu, co stało się wielkim grzechem. Izraelici zatem naśladowali wszystkie grzechy Jeroboama, nie odstępując od nich, aż wreszcie Pan odrzucił Izraela od siebie, jak zapowiadał przez wszystkie swoje sługi proroków. Izrael więc został wysiedlony z własnej ziemi i poszedł na wygnanie do Asyrii, gdzie pozostaje aż do dnia dzisiejszego. Wówczas król Asyrii sprowadził ludność z Babilonii, Kuta, Awwa, Hamat i Sefarwaim, osiedlając ich w miastach Samarii na miejscu Izraelitów. Przejęli oni na własność Samarię i zamieszkali w jej miastach. Kiedy zaczęli tam mieszkać, nie oddawali czci Panu. Pan zatem zesłał na nich lwy, które zabiły niektórych z nich. Powiadomili o tym króla Asyrii. Narody, które przesiedliłeś do miast Samarii, nie wiedzą, jak czcić Boga tego kraju. Dlatego zesłał on na nich lwy, które ich uśmiercają, gdyż ludzie nie wiedzą, jak czcić Boga tego kraju. Król Asyrii wydał więc rozkaz. Zaprowadźcie tam z powrotem jednego z wysiedlonych stamtąd kapłanów. Niech wróci i zamieszka tam, nauczając ich, jak czcić Boga tego kraju. Przybył zatem jeden z kapłanów uprowadzonych z Samarii i osiedlił się w Betel. Uczył ich, jak mają czcić Pana. Każdy naród jednak tworzył sobie własnych bogów. Ustawiano ich w świątyniach, które Samarytanie budowali na wzniesieniach kultycznych. Każdy naród w miastach, w których mieszkał. Ludność z Babilonii zrobiła Sukkot Benota, pochodzący z Kuta sporządzili Nergala, przybysze z Hamat uczynili Ashima. Awwici wykonali Nibhaza i Tartaka, a Sefarwaici palili swoje dzieci w ogniu ku czci Adrameleka i Anammeleka, bogów Sefarwaim. Czcili też Pana, lecz wyznaczyli spośród siebie kapłanów, którzy sprawowali dla nich obrzędy w świątyniach, na wzniesieniach kultycznych. Chociaż czcili Pana, to jednocześnie służyli również swoim bogom zgodnie ze zwyczajem narodów, spośród których zostali przesiedleni.
Jeszcze do dzisiejszego dnia postępują według starych zwyczajów. Nie oddają czci Panu, gdyż nie postępują według Jego poleceń i wskazań oraz prawa i przykazań, do których Pan zobowiązał synów Jakuba, nadając mu imię Izrael. Kiedy Pan zawierał z nimi przymierze, ostrzegał ich: nie czcijcie innych bogów, nie kłaniajcie się im, nie służcie im, ani nie składajcie im ofiar. Będziecie czcić tylko Pana, który wyprowadził was z ziemi egipskiej z wielką mocą i wyciągniętym ramieniem. Jemu tylko będziecie oddawać pokłon i składać ofiary. Macie zawsze wiernie wypełniać polecenia i wskazania, prawo i przykazania, które wam napisał, lecz innym bogom czci nie oddawajcie. Nie zapominajcie więc o przymierzu, które z wami zawarłem, i nie oddawajcie czci innym bogom. Jedynie Pana Boga swojego czcijcie, a On wyzwoli was z mocy wszystkich waszych nieprzyjaciół. Lecz oni nie słuchali, tylko postępowali według swoich starych zwyczajów. Tak więc narody te czciły Pana i zarazem służyły swoim bożkom. Również ich dzieci i dzieci ich dzieci postępują tak samo jak ich przodkowie, aż do dnia dzisiejszego. Kochani, ważny rozdział, myślę, że bardzo ważny rozdział, który jest trochę takim podsumowaniem tych dziejów dotychczasowych tego Królestwa Izraela i Judy. Tak zbierający jakby to wszystko, nie? Kochani, oczywiście jest tutaj dużo takich naleciałości starego myślenia takiego, które nie jest prawdziwe, czyli że to Pan Bóg sprawia, że, nie wiem, jakiś naród napada na, na Izraela, bo on wcześniej grzeszył. Nie, nie. Prawdą oczywiście jest to, co jest sednem tego tekstu, czyli jeżeli odchodzisz od Pana, to, to było takie ładne zdanie, to stajesz się nicością. W takim sensie po prostu rozsypujesz się. Bez Pana Boga, bez Jego wskazań, bez Jego prawa, bez tego, jak Pan Bóg jakby prowadzi nas przez życie, rzeczywiście się rozsypujemy, ale to nie jest tak, że to On w związku z tym karze nas, nie wiem, właśnie napaścią innego narodu, kochani. Takie myślenie nie jest dobre. To jest myślenie jakby jeszcze nieuformowane, nieukształtowane z tamtego czasu. Natomiast co tu jest bardzo ważne, kochani, to jest nauka dla nas wszystkich. Zobaczcie, te narody tam przesiedlone, nie? One robiły takie coś, że nie, nie to, że całkowicie porzuciły Pana Boga, tylko jednocześnie, oczywiście z głupich pobudek, bo chcąc obłaskawić Pana tego kraju, tak? Tak jakby w tym jednym kraju był jakiś Bóg, którego po prostu trzeba w danym miejscu obłaskawić, to jednocześnie czcili i Pana, i te swoje bożki, nie? Kochani, chociaż mamy inne czasy i chociaż nie wyznajemy tych kultów pogańskich już, nie składamy dzieci w ofierze i tak dalej, to kochani, bardzo wielu z nas dokładnie żyje taką samą jakby ideą, czyli jesteśmy z Panem Bogiem, ale też kilku innym bożkom oddajemy cześć, na przykład pieniądzowi, albo nie wiem, dla seksu jesteśmy poddani, albo dla miłości, przynajmniej tak ją nazywamy, tak, czyli dla drugiego człowieka, gdzie Pan Bóg Panem Bogiem i oczywiście nie wyrzekamy się Go całkowicie i nie mówimy, że jestem niewierzący, ale trochę innych kultów sobie w życie wprowadzę, nie? Bo, bo wydaje mi się, że bez nich nie mogę. No i wbrew pozorom, chociaż jakby czasy są inne, okoliczności historyczne, okoliczności kulturowo-religijne są inne oczywiście w tym, w tym tekście, To co do sedna, no to tutaj jest bardzo dużo, kochani, <laughs> podobnych rzeczy do tego, które my robimy. Warto to usłyszeć.